Teraz było elegancko. Dziś powiemy Wam trochę o naszej ZX-9R. Co przy niej zrobiliśmy i pokrótce jaka jest historia tego modelu. ZX-9R zaczęła być produkowana od 1994 roku do 2004. Pierwsze wydanie produkowane było w latach 94-97, a w 96 przeszło małe zmiany związane z gaźnikami i hamulcami. Władało mocą 139 koni przy masie 219 kg. Zaś model z lat produkcji 98-2000 miał już 143 konie mechaniczne i ważył zaledwie 183 kg na sucho. W tym modelu zostało już poprawione trochę więcej, na przykład układ napędowy został kompletnie zmieniony. Zawieszenie przednie wróciło do zwykłej postaci, do zwykłego widelca. Zmieniono stosunek średnicy cylindra do skoku tłoka. Przekonstruowano układ rozrządu i odchudzono silnik. Rok 2000 do 2004. Tu nie zadziało się dużo w kwestiach silnikowych. Liczba koni nie wzrosła, waga również została na podobnym poziomie. Dużo zadziało się jednak w wyglądzie całego motocykla, w jego bryle. Motocykl dostał dwie przepiękne lampy z przodu. Stelaże owiewek zostały zmienione, już nie ma tutaj tego brzydkiego, tak jak tutaj u nas jest wypuszczony z ramy nad kierownicą, tylko on tam gdzieś się chowa za owiewką. Usztywniona została rama, bo w poprzednich rocznikach one były wadliwe, <clears throat> lubiły sobie pękać przy główce ramy, ewentualnie tutaj gdzieś na mocowaniu tylnego stelaża. Ale to tyle, jeżeli chodzi w ogóle o historię tych motocykli. Teraz opowiemy Wam trochę o naszym egzemplarzu. Kupiliśmy go do odbudowy. Rama nie była pęknięta, silnik pracował dosyć dobrze, więc stwierdziliśmy, że spróbujemy. Czemu nie? Wiedzieliśmy, że koszta takiej odbudowy mogą nas troszkę podłamać, bo prawdopodobnie taniej by wyszło kupić takie moto w optymalnym stanie i lekko go podrobić, niż wziąć ten egzemplarz i mieć nadzieję, że się zwróci. Mimo wszystko stwierdziliśmy, że zaryzykujemy, bo w końcu kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Motocykl kupiliśmy w ogóle bez żadnej owiewki. Jedyne co miał, to w sumie bak paliwa i zadupek.
Także to taki był no, mocno rozebrany. Pierwszy raz mieliśmy w ogóle do czynienia z takim Kawasaki, więc było to dla nas trochę wyzwanie. No ale chcieliśmy spróbować, żeby poczuć, że jesteśmy w stanie zrobić bardzo dużo. No i rozwijać nasze doświadczenie w kwestiach motocyklowych. Więc spróbowaliśmy. Z mechaniki do zrobienia mieliśmy regeneracja pompy hamulcowej przód, wymiana świecy, wymiana cewki, regeneracja lak, wymieniliśmy olej, filtr oleju oczywiście, zsynchronizowaliśmy gaźniki, pełną regenerację układu hamulcowego, przód i tył, oba zaciski, znaczy trzy zaciski, tak, bo z przodu mamy dwa, z tyłu mamy jeden, z przodu mamy dwa sześciotłoczkowe, z tyłu mamy jeden jednotłoczkowy zacisk. No i wymiana płynu hamulcowego, oczywiście reszta kwestii eksploatacyjnych też została sprawdzona, tak, czyli filtr powietrza został wyczyszczony, naolejowany, z powrotem wsadzony, jest tutaj sportowy filtr powietrza. <clears throat> I układ chłodnicy, płyn chłodniczy został również wymieniony na nowy. Napęd został naciągnięty, on jeszcze pojeździ sobie spokojnie ten sezon. Może kawałek przyszłego sezonu, ale aczkolwiek no, raczej polecielibyśmy go zmienić na przyszły sezon. Opony też są w dosyć optymalnym stanie, one jeszcze trochę pojeżdżą. Nie są to może jakieś kosy i one będą jeździć nam przez kolejne 3-4 sezony, ale ten i myślę, że przyszły powinny dać radę nam przejeździć. Wizualnie zakupiliśmy komplet plastików, który widać tutaj u nas na wideo. Był też filmik, jak kupiliśmy te plastiki. Były one pokazane, w jakich miejscach były spawane i tak dalej. Kupiliśmy to z internetu od jednego sprzedawcy. Jest taki filmik o unboxingu u nas na kanale. Tam możecie zobaczyć, jak one wyglądały przed malowaniem. Zostały one pomalowane w lakier z palety Volkswagena LX9C. Bardzo fajny lakier, to jest perełka, jest czarno-granatowa taka. Następnie przeszły one detailing, czyli nałożyliśmy na nie powłokę ceramiczną. Potem wzmocniliśmy ją jeszcze tam Visionem od Efixa. To jest też taki tam, może nie top coat, ale fajna powłoka polimerowa. Założyliśmy nowe kierunki przednie, trójkąciki. Fajnie się tutaj prezentują. Klamki daliśmy oryginalne. Fakt faktem, że no kupiliśmy używane, więc znaczy tą klamkę kupiliśmy używaną, ona ma urwaną kulkę, no ale jakoś to tam mocno nie przeszkadza. Lusterka również zakupiliśmy używane. Zaciski hamulcowe zmieniły swój kolor. Były one czarne. Podczas regeneracji zmieniliśmy go na czerwony.
No i kupiliśmy lampę przód i lampę tylnią, ponieważ tylnia lampa była, ale ona była w okropnym stanie. Może udałoby się ją spolerować, ale gdzieś tam nie podejmowaliśmy próby, są to na tyle małe koszty, że woleliśmy kupić drugą w lepszym stanie, a tamta leży sobie w częściach na magazynie. Została zakupiona również szyba, z tym, że no tą szybę, która widnieje tutaj na filmie, musimy wymienić. Nie jest to do końca od naszego modelu, została ona zamontowana, żeby zobaczyć, jak on będzie się prezentował i właśnie nagrać film. Zostanie ona zmieniona na prawdopodobnie czarną. Taki jest plan, żeby kupić po prostu nową, nie bawić się gdzieś tam w używki i zmienić ją właśnie na nową. Dokupiliśmy również zegary i wszelkiego rodzaju stelaże, które były nam potrzebne, żeby go zmontować. Było trochę zabawy z elektryką, bo gdzieś tam przednia lampa, było to takie tak zwane UFO. Ludzie montują, jak przerabiają streety na nakedy, czy tam bawią się w ogóle w jakieś usuwanie owiewek z oryginałów, to często montują takie uniwersalne lampy UFO, czy tam inne jakieś tam dziadostwa chińskie z halogenami z kuchni. My nie lubimy takiego czegoś, no chcieliśmy doprowadzić ten motocykl jak najbardziej do oryginalnego stanu. Wszystko to po to, żeby prezentował się pięknie ten motocykl, jak jedzie, to na pewno nie jedna osoba na niego patrzy, zwraca na siebie uwagę. Może nie wyszedł jakoś mega wow petarda z racji tego, że to jest czarny kolor. Wiadomo, że zielony bardziej przykuwa oko ludzkie na drodze, bo jest bardziej kontrowersyjnym kolorem. Czarny jest neutralny, ale jak się o niego zadba, jest naprawdę piękny i odwdzięcza się. Także no co, no nic, już więcej nie będziemy Was zanudzać tutaj o tym, co w nim zrobiliśmy. Myślę, że same konkrety i główne rzeczy zostały tutaj wymienione przeze mnie i powiedziane. Niedługo już trafi ten motocykl do naszej oferty, więc patrzcie aukcje internetowe i czekajcie na niego, bo to jest kosa. Dla osób zainteresowanych oczywiście zostaną udostępnione wszystkie koszty, które ponieśliśmy wraz z zakupem motocykla aż do teraz. Na niektóre rzeczy nie mamy dowodów zakupu, jak paragon czy faktura, więc po prostu mamy też taki swój spis wewnętrzny, własny, na którym spisaliśmy wszystkie części, które były do niego zakupione. Zapraszamy na nasz kanał, oglądajcie inne filmy, które dla Was nagrywamy. Wpadajcie też na Facebooka i Insta. Dzięki. Na razie.